Witamy na kanale Promotheus Polska.
Cienkopisy, 18 sztuk, kosztują 17 zł 99 groszy za opakowanie. Piórnik lub pamiętnik kosztuje 19 zł 99 groszy. Artykuły szkolne kosztują 14 zł 99 groszy. Zeszyt A5 32 kosztuje 3 zł 99 groszy. Zeszyt tematyczny lub zeszyt A5 60 kosztuje 2 zł 79 groszy. Teczka A4 z gumką kosztuje 11 zł 99 groszy. Teczka kopertowa A4 kosztuje 5 zł 99 groszy. Artykuły szkolne kosztują 4 zł 49 groszy. Artykuły szkolne kosztują 5 zł 99 groszy. Myszka bezprzewodowa kosztuje 14 zł 99 groszy. Smartwatch Tracer Orbit kosztuje 129 zł. Przedłużacz lub stacja ładująca kosztuje 34 zł 99 groszy. Kabel do telefonu kosztuje 12 zł 99 groszy.
Plecak Kappa kosztuje 69 zł 90 groszy. Plecak młodzieżowy kosztuje 29 zł 99 groszy. Werkoplecak kosztuje 24 zł 99 groszy. Czapka z daszkiem New Era kosztuje 79 zł 90 groszy. Bokserki męskie, 2 pak kosztują 34 zł 99 groszy. Koszulka damska lub męska Puma za 59 zł i 90 groszy. Koszulka damska lub męska kosztuje 29 zł 99 groszy. Klapki damskie lub męskie kosztują 34 zł 99 groszy. Bokserki męskie, 3 pak kosztują 39 zł 99 groszy. Komplet pościeli bawełnianej kosztuje 59 zł i 90 groszy. Poduszka lub kołdra za 29 zł 99 groszy. Akcesoria samoprzylepne lub metalowe haczyki kosztują 9 zł 99 groszy za opakowanie. Produkt Smuki jest dostępny w cenie 19 zł 99 groszy. Komplet pościeli bawełnianej kosztuje 54 zł 90 groszy. Komplet zasłon kosztuje 99 zł. Skarpety damskie, 5 pak za 14,99.
Piżama damska lub męska kosztuje 24 zł 99 groszy. Kula niespodzianka Miraball kosztuje 34 zł 99 groszy. Lalka Roxy kosztuje 14 zł 99 groszy. Blender kielichowy Grand Vitamin kosztuje 189 zł. Wyciskarka wolnoobrotowa kosztuje 249 zł. Alkomat elektrochemiczny HR01 kosztuje 229 zł. Fotel wielopozycyjny z podstawką, szary kosztuje 129 zł. Zestaw walizek Vulture kosztuje 339 zł.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.